Oficjalną działalność rozpoczęła filia Centrum Medycznego Salus w Ząbkowicach Śląskich, która mieści się przy ulicy Powstańców Warszawy osiem W. Dogodny dojazd, a także dużo miejsc parkingowych tuż przed samą przychodnią jest niewątpliwym atutem. Placówka przystosowana jest także dla potrzeb osób niepełnosprawnych.
Jesteśmy tutaj od niedawna, natomiast jest to kolejna nasza placówka, czyli taki ciąg naszego Salusa, powielenie doświadczenia, już ponad dwudziestoletniego doświadczenia w pracy z medycyną, z usługami medycznymi, powielenie właśnie tego, co już do tej pory funkcjonuje w Kłodzku. Pomysł na pojawienie się w Ząbkowicach powstał wtedy, kiedy zauważyliśmy, że mamy bardzo dużo pacjentów z tych okolic, czyli w naszych poradniach specjalistycznych, ale też w tych wszystkich poradniach diagnostycznych. Zauważyliśmy, że jest dość sporo pacjentów z okolic właśnie Ząbkowic, okolicznych tutaj miejscowości i stwierdziliśmy, że być może warto przenieść to nasze doświadczenie, nasze umiejętności, część naszej kadry lekarskiej właśnie tutaj w to miejsce, po to, żeby być po prostu bliżej pacjentów.
W przychodni znajdują się gabinety specjalistyczne, w tym fizjoterapeutyczny i zabiegowy oraz punkt pobrań materiału laboratoryjnego do badań. Pacjenci mogą tu również skorzystać z badań U S G. Na miejscu już wkrótce pojawi się sklep medyczny Ortis i pracownia badań słuchu.
Poradnia chirurgii ogólnej, poradnia ortopedyczna, poradnia dermatologiczna, poradnia, która jest ogólnie bardzo pożądana, czyli poradnia endokrynologiczna, poradnia laryngologiczna, neurologiczna, urologiczna. To, co jest też istotne, to udało nam się pozyskać do współpracy kilku specjalistów w zakresie specjalizacji dziecięcych. Tego niestety brakuje, nie tylko na terenie Ząbkowic, ale ogólnie powiatu czy kłodzkiego, czy ząbkowickiego. Natomiast no, nam udało się udostępnić na ten moment trzy poradnie. Jest to poradnia endokrynologiczna dla dzieci, poradnia kardiologiczna i poradnia neurologiczna.
Pozyskujemy przede wszystkim lekarzy z okolic Wrocławia i z samego Wrocławia, ponieważ im jest o wiele łatwiej dojechać do Ząbkowic niż do Kłodzka. Także nie opieramy się tylko na, na specjalistach z Kłodzka, ale również właśnie przede wszystkim z Wrocławia. I bardzo się cieszymy, że udało nam się pozyskać jeszcze lekarza chorób zakaźnych, którego tutaj no, na tym terenie brakuje. Oprócz tego jeszcze reumatologa, yy, będą też psychiatrzy i psychiatrzy dziecięcy.
W regionie rzeczywiście neurologów dziecięcych nie ma wielu. N F Z, jeśli nawet podpisuje jakieś kontrakty, to one są bardzo Takie no, obejmują niewielki zakres. Pacjenci są z poważnymi problemami, problemami neurologicznymi na pewno. Jakieś zaburzenia rozwojowe, zaburzenia napadowe, to wymaga wszystko odróżnicowania, ale, ale też przychodzą rodzice, z, muszę tak powiedzieć, z banalnymi problemami, no ale takie sprawy też trzeba rozwiązywać i oni wtedy się czują uspokojeni, jeśli się okazuje, że to, co wydaje im się poważnym problemem, nie jest takim.
Kolejną naszą usługą, którą udostępniamy tutaj pacjentom, to jest możliwość konsultacji rehabilitacyjnych ze specjalistą fizjoterapii. Jesteśmy w gabinecie, w którym nasz specjalista, pan Tomasz Piojda, może pracować indywidualnie z pacjentem, który wymaga tego typu pomocy. To jest taka terapia indywidualna, dobieranie odpowiedniego rodzaju zabiegów. No i tutaj w tym gabinecie nie jest to wyposażony w pełni dział rehabilitacji, natomiast w sytuacji, w której pacjent ma takie potrzeby, możemy tutaj też zadziałać właśnie z tą taką indywidualną terapią poprzez masaże, poprzez pracę taką z pacjentem w ćwiczeniach takich ogólno, ogólnousprawniających. Zapraszamy do naszego punktu pobrań. Obecnie to są dwa dni w tygodniu, poniedziałek i piątek, ale jak będzie zapotrzebowanie ze strony pacjentów, to oczywiście też będziemy się otwierać w pozostałe dni.
W związku z sytuacją, jaka obecnie nas spotyka i z obostrzeniami epidemicznymi, kontakt z naszą przychodnią jest poprzez infolinię w Kłodzku. Kontakt jest taki, ponieważ wtedy łatwiej jest przeprowadzić wywiad, czy coś się dzieje pacjentowi, czy nie ma jakichś podejrzanych objawów. Dlatego ten, staramy się, żeby kontakt był przede wszystkim głównie najpierw telefoniczny, a potem pacjent przychodzi tutaj do specjalisty i jest odpowiednio przyjmowany.
Zapraszamy do kontaktu i wizyty w nowej placówce. Infolinia pod numerem telefonu siedem cztery sześć cztery zero cztery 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 cztery.